dwadzieścia tysięcy puszek, osiemnaście kilometrów taśmy klejącej, sześć tygodni. Tak wygląda bilans podsumowujący pracę studentów Politechniki przy trzech edycjach projektu Puszka. Teraz startuje kolejna. Grzegorz Kapela.
Akademik, to tu wszystko się zaczęło. Wojciech Pisula, pomysłodawca i organizator projektu, wpadł na pomysł zbudowania czegoś dużego cztery lata temu, po tym jak jego koledzy stworzyli sofę z puszek po złocistym trunku, zwanym popularnie piwem. Dotychczas zbudowali plażę z palemkami, czołg i samolot. Co stworzą tym razem?
Pomysłów jest wiele, ale tak naprawdę już niedługo na naszej stronie internetowej pojawi się ankieta. Zaproponujemy tam dziesięć piętnaście motywów, które chcemy przedstawić, a studenci w ramach głosowania wybiorą to, co będziemy budować.
Na pewno będzie to coś spektakularnego. Na początku trzeba jednak uzbierać wystarczającą ilość puszek. Kartony, do których należy je wrzucać, znajdują się w akademikach, w kuchni na każdym piętrze wraz z plakatem informującym o projekcie. Aby dotrzeć do społeczności studenckiej oraz rozreklamować projekt, Wojciech założył stronę internetową projekt myślnik puszka kropka p l, gdzie można zapoznać się z aktualnościami, zdjęciami i filmami z poprzednich edycji, czy skontaktować się z organizatorami. Znaleźć ich można również na Facebooku. Wszystkich fanów piwa dowolnej marki zachęcamy do włączenia się w projekt i przekazywania pustych, niezgniecionych puszek organizatorom.
Organizacje studenckie cieszą się coraz większą popularnością. W telewizji Styk przedstawiamy efekty ich działań. Tym razem będzie to Wigor. Kasia Druć.
Jeśli jesteś informatykiem i myślisz o pracy w zawodzie, to masz szansę, aby dowiedzieć się, jak ją zdobyć. Mówili o tym między innymi eksperci zaproszeni przez Stowarzyszenie Studenckie Wigor podczas corocznego projektu Informatyka w biznesie.
Informatyka biznesowa to cykl szkoleń z zakresu zastosowania najnowszych narzędzi I T dla biznesu, e, dla firm, dla przedsiębiorstw, e, z zakresu e, obsługi systemów E R P, systemów S A P, Business Intelligence, ogólnie w całej technologii, która wspiera firmy i przedsiębiorstwa w osiąganiu sukcesu.
Kursy kończą się wystawieniem certyfikatu dla uczestników. Certyfikat ten jest dowodem, który można okazać później potencjalnemu pracodawcy, co zwiększa szanse na rynku pracy. Kurs przygotowany jest nie tylko dla studentów informatyki i Politechniki Wrocławskiej, ale wszystkich studentów wrocławskich uczelni wyższych. Co więcej, jest on całkowicie bezpłatny.
Do uczestnictwa w projekcie zapraszamy wszystkich. Możecie zapisać się na szkolenia z informatyki biznesowej przez naszą stronę internetową w w w kropka i b kropka wigor kropka p l.
Skoro więc można zdobyć doświadczenie, nie wydając na to pieniędzy, to czemu by nie skorzystać?